Nie lęcie się. Ścigamy się. Ty też. Szybko. U was też nie można się dopchać do łazienki? Rakel siedzi tam godzinami. Wiem. Ładnie ci w tym. Pasuje na pokaz mody. Powiem ci coś, ale to o stare. Wiesz, dlaczego dobrze jest być mną? Nie. Mogę chodzić w szmatach, ale i tak wyglądam jak księżniczka. Posłuchaj. Chodzi o wiadomości. Widziałam cię w telewizji. Odczep się. Na dzisiaj mam dość. Nie mam się w co ubrać, a ty się ze mnie śmiejesz. Włącz swój jedyny neuron i posłuchaj. Wiem, że zastawiono na ciebie pułapkę. Wiem też, kto to zrobił. Akurat. Kto? Miguel i Sol. Zabiłam ją. Na pomoc!